Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Wieków amen.
Amen.
Ksiądz Paweł Broński. Spotykamy się tym razem w Iłży, w przepięknym mieście, gdzie znajdują się ruiny zamku biskupów krakowskich. I z tymi ruinami wiąże się taka zabawna historia. Pielgrzymi mają zakaz wchodzenia na te ruiny, ponieważ one są na wzniesieniu. Ja chyba wtedy pierwszy raz szedłem, albo drugi lub trzeci, i na trasie do Iłży dostałem samochód liturgii. To pamiętam 15, może 20 lat temu, to było takie zielone Cinquecento. Strasznie się ucieszyłem, ponieważ moje nogi były bardzo zmęczone. No i zaparkowałem sobie pod tymi ruinami i taki zadowolony wchodziłem na górę, ponieważ stawałem na schodach śródstopiem i obolałe palce i pięty wtedy nie bolały. Wchodzę zadowolony, mam piękny widok na Iłżę, a tam czeka na mnie służba porządku. <laughs> I oczywiście z tego tytułu ogromne problemy. Więc takie zabawne wspomnienia mam z tym miastem. Miasto się rozwija, miasto jest bardzo piękne. Jesteśmy teraz nad takim zalewem na plaży. Bardzo miło nas tutaj przyjęto. Podobno specjalnie dla nas jest gotowany barszcz ukraiński, bo miejscowi myślą, że go lubimy. A moimi gośćmi, proszę Państwa, są znowu wojownicy Maryi. Mówię znowu, ponieważ widzieliśmy się w tygodniu. Bracia byli jako reprezentacja grupy łukowskiej. Której grupy?
No, grupa łukowska po prostu. W sensie tak, pielgrzymka 14b, tak.
Tak, no bo to teraz wiadomo, że jest nowe nazewnictwo i nowy podział ze względu na te reżimy, ale ja cały czas w tyle głowy mam to klasyczne, które się utarło, według którego pielgrzymowaliśmy. Proszę przypomnieć swoje imiona, bracia.
Robert.
Brat Adam.
Bracia są członkami Stowarzyszenia Wspólnoty, nie wiem jak nazwać precyzyjnie, Wojownicy Maryi. Tak. Wojownicy Maryi. Proszę przybliżyć nam i słuchaczom i widzom, kim są Wojownicy Maryi.
Charyzmatem tego ruchu, bo to jest ruch maryjny, jest, to znaczy są cnoty niepokalanie poczętej Maryi oraz znaczy, no, kształtujemy się w tym duchu rozpoznawania cnót i też zawierzenia Jezusowi swojego życia przez ręce Maryi. Każdy wojownik musi przejść właśnie taką formację, gdzie między innymi odbywa takie 33-dniowe rekolekcje, no, które kończą się zawierzeniem Maryi przez ręce Maryi, zawierzeniem Jezusowi przez ręce Maryi.
Jeszcze ta formacja odbywa się, ma podstawy, jeżeli chodzi o formację, to poprzez co? Poprzez praktykowanie sakramentów, to spowiedź, Eucharystia, pokuta, modlitwa różańcowa, to tak jakby na tym też opieramy się. No i chcemy, generalnie właściwie adresowane to jest do mężczyzn w wieku od 18 do 50 lat, gdyż chcemy zwrócić tutaj uwagę, znaczy jakby na rodziny, na ojców, którzy teraz, no mówi się o tym, że przeżywa ojcowie, ojcostwo w ogóle przeżywa kryzys. W związku z tym chcemy odbudowywać te relacje rodzinne, ojców jako tych wojowników, w cudzysłowie takich wojowników duchowych, którzy też stają właśnie na czele tych rodzin, nie chowają się, budują relacje w rodzinach, relacje właśnie też poza nimi, tam w tych środowiskach, w których są. Staramy się też być aktywni w kościele, czyli w tym momencie na przykład w Łukowie od marca jest w pierwsze soboty miesiąca męski różaniec. No i myślę, że już nie wiem, czy można w takich kategoriach używać takich kategorii, ale że sukcesu w tym sensie, że już no, skupia się trochę mężczyzn wokół tych pierwszych sobót miesiąca i innych też nabożeństw religijnych, bo to nie tylko mieliśmy tutaj przecież figurę Matki Bożej Fatimskiej z Krzeptówek, która gościła też w Łukowie, w łukowskich parafiach. A teraz na przykład wczoraj wojownicy Maryi pojechali też, no bo musimy się tutaj dzielić, do Lichenia. Takie nabożeństwo pokutne było z czuwaniem nocnym od 21 do 6, więc no, wojownicy dopiero wrócili do domów, a my tutaj wojujemy na szlaku, też staramy się, <laughs> żeby też, no nie wiem, jak, co tu jeszcze dopowiedzieć. Znaczy w sensie takim, że chcemy też pokazywać swoim życiem.
Jesteśmy wszędzie, nie? Jesteśmy na pielgrzymkach.
Tak.
Jesteśmy właśnie tutaj na pielgrzymce, 41. pierwsza pielgrzymka Podlaska na Jasną Górę. Słuchamy właśnie słowa Matki Bożej, która powiedziała w Kanie Galilejskiej: zróbcie wszystko, cokolwiek powie mój wam Syn Jezus. I my właśnie słuchamy słów Maryi. Idziemy właśnie za jej przewodnictwem. Jesteśmy właśnie z tym różańcem związani. Codziennie odmawiamy różaniec, 4 części. Jesteśmy z Maryją oddani dla niej jako jej dzieci, właśnie jako jej wojownicy.
Że ją bardzo kochamy. Chcemy właśnie pokazać, że jesteśmy z nią, ale dla jej Syna, dla Pana Jezusa, że jesteśmy każdego dnia tak blisko jej, jesteśmy właśnie oddani, że nie pozwalamy nigdzie mówić źle na temat Matki Bożej Królowej Polski, na jej Syna Pana Jezusa. Wszędzie dajemy świadectwo i nie pozwalamy, żeby coś się działo wokół nas, coś takiego, które by nie pozwalało pokazać nas, że my właśnie walczymy o to Maryję, walczymy o naszą ojczyznę Polskę. Chcemy właśnie być z Maryją jako ci wojownicy, którzy są przy niej każdego dnia. I to jest modlitwa, to jest post, to jest jałmużna. Z naszej strony dzieje się bardzo dobra, dużo i będzie go coraz więcej z tego względu, że jest coraz więcej młodych ludzi, coraz więcej młodych mężczyzn, którzy chcą przystępować, nie wstydzą się różańca, chcą się razem wspólnie modlić, a z modlitwą zrobimy nie tylko dla wojowników, ale dla całej ojczyzny polskiej, dla naszego rządu, który potrzebuje właśnie tego wsparcia modlitewnego, ale przede wszystkim nas, męskiej pięści, męskiego różańca z sercem i z miłością oddanych takich ludzi, co poświęconych są właśnie modlitwie, bo tylko przez modlitwę z Maryją możemy zwyciężyć, że razem z Maryją możemy osiągnąć bardzo wiele dla całej Polski, dla ojczyzny i to jest bardzo ważne. Cieszymy się, że właśnie w tym roku możemy podziękować Matce Bożej, że pozwoliła nam w tym roku wyjść w pielgrzymce, że jesteśmy tak pięknie zorganizowani, że nas pięknie przyjmują, tak tutaj na przykład dzisiaj w Iłże, że nie jesteśmy głodni, że jesteśmy nakarmieni, że niczego nam w drodze nie brakuje, że jesteśmy tak mile wszędzie witani. To jest najpiękniejsze, że warto właśnie poświęcić się dla Maryi, dla jej dzieła, które ona właśnie to stworzyła, bo my jako wojownicy Maryi jesteśmy dla niej i dla jej syna. To jest najpiękniejsze, co właśnie może być. Dziękujemy właśnie Matce Bożej za to wszystko, że nas przygarnęła, ogarnęła i przytuliła jak własne dzieci. To jest najpiękniejsze. I my się tego nie wstydzimy, a chcemy właśnie iść i pokazać dla innych, żeby się też nie wstydzili, a szli za nami. Bo gdzie jest siła, siła jest w różańcu, ale też w mężczyznach, w nas, narodu polskiego. Chwała Panu.
No tak, pielgrzymka jest pokutna, jest ewangelizacyjna, jest bardzo radosna, ale nade wszystko jest maryjna, więc wojowników Maryi nie mogło tutaj zabraknąć. Ale słuchajcie, ja się spotkałem z taką opinią, że z takim zarzutem wręcz, który jest nazywany tak zwaną mariologią maksymalistyczną. Jeden z profesorów napisał nawet taki artykuł na ten temat. On krytykuje traktat o prawdziwym nabożeństwie Matki Bożej, twierdzi, że należałoby go poprawić, bo on jest nie z tej epoki i zarzuca nam, zresztą ten zarzut od dawna, od prymasa tysiąclecia, że my jesteśmy za bardzo maryjni. Ja na to odpowiadam, że jak się kocha, to się kocha na maksa, więc
Zgadza się. To jest ta miłość.
mariologia maksymalistyczna, ona musi być maksymalistyczna, bo skoro rozpoznaliśmy, że Bóg nas kocha Że posłał nam swojego Syna przez Maryję i Maryja też nas ukochała, jest naszą orędowniczką, jest tą, która się za nami wstawia, jest takim pogotowiem ratunkowym, bo cóż znaczy określenie nieustającej pomocy. Jest taka opowieść, ja ją chyba rano przytaczałem w naszym wejściu na żywo do radia, ale pozwolę sobie jeszcze raz je przytoczyć, że święty Łukasz poszedł do nieba i chciał się spotkać z Matką Najświętszą. I pyta świętego Piotra, gdzie jest Matka Boża? A on mówi, jej tu nie ma. Nie w tym sensie, widzę przerażenie w waszych oczach, nie w tym sensie, że Matki Bożej nie ma w niebie, że nie została w niebo wzięta, tylko że nie ma w tym sensie, że jest cały czas na ziemi, cały czas interweniuje, wstawia się, opiekuje się nami.
Nie.
I to jest właśnie piękne. Czy zgodzicie się ze mną, że ten zarzut, ta krytyka nazywana właśnie, czy nazywanie mariologii maksymalistyczną jest nietrafiona zupełnie?
Tak, zdecydowanie tak. Choć przecież, no, choćby nawet trzeba spojrzeć na Fatimę, tak? Objawienie. Przez moje niepokalane serce przyjdzie ratunek, tak? Więc jakby patrząc na te objawienia, no to jest jednoznaczne, że musimy się kierować w stronę Maryi, słuchać jej. Przecież to jest nasza ukochana matka. No a matka nie zostawia swoich dzieci. Ale to, co ksiądz powiedział, tak, jeżeli kochasz, to właśnie chcesz jak najlepiej, jak najpełniej też spełniać życzenia matki, tak? Żeby i słuchać jej, tak? Bo w tym wszystkim, co ona robiła, było też wiele pokory, tak? No, my też jesteśmy, jako wojownicy jesteśmy bardzo pokorni. Wcale nie chcemy może tutaj jakby na maksa komukolwiek zabierać chwały jakiejkolwiek. Tym bardziej Panu Bogu, bo rozumiem, że tu chodzi o tak naprawdę o Boga, że my zwracamy się w stronę Maryi, a nie Jezusa, ale to zupełnie nietrafione, bo matka zawsze prowadzi do syna, zawsze.
Tak, wskazująca drogę, Hodegetria. Rozmawialiśmy przed programem o tym, gdzie jesteśmy w ogóle, nie? Radio, telewizja, media, czy to się podoba Panu Bogu. Od razu pomyślałem sobie, że trzeba rozeznawać i przypomniała mi się jedna rzecz, kiedy brat zaczął mówić o zawierzeniu Matce Bożej, że drogą wejścia do ruchu wojowników Maryi jest najpierw zawierzenie Jezusowi przez Maryję. Według tych 33-dniowych rekolekcji opartych na traktacie o prawdziwym nabożeństwie do Matki Najświętszej. I chciałbym się wam przyznać, a może dać też takie świadectwo publicznie, że ja przed półtora roku zawierzyłem się również. Akurat zaczął się pierwszy lockdown, chociaż to nie z tego względu, tylko sobie zaplanowałem to wcześniej, na 40. urodziny, tak jakoś wymierzyłem. Przerobiłem tę rekolekcję, miałem dużo czasu ze względu właśnie na to, że był ten pierwszy lockdown, było zamknięcie i było dużo modlitwy, może dużo obaw, ale jednocześnie sprzyjająca płaszczyzna do tego, żeby wejść w relację z Bogiem przez Matkę Najświętszą. I kiedy brat zapytał, czy to się Bogu podoba, nie? To tak sobie pomyślałem dwie rzeczy. Jeżeli to wszystko, co się dzieje w moim życiu od momentu zawierzenia, Przychodzi przez Maryję i ja to odczytuję w ten właśnie sposób, to jak się może nie podobać się Bogu to, co Matka Najświętsza przyniosła w darze swojemu umiłowanemu synowi, jak mówi o kapłanach w Medjugorje, który się jej zawierzył, czy zawierzył się Bogu przez nią. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz jest taka, że mamy błogosławieństwo biskupa. Za jego zgodą, jego wiedzą, jego wolą, przy jego osobistym także zaangażowaniu to dzieło powstało, biskup jest do tego przekonany i nam pobłogosławił. Jak szedłem do radia, to prosiłem wprost o błogosławieństwo. I klęknąłem przed swoim pasterzem, mówię, proszę mnie, ojcze, pobłogosławić, żeby to rzeczywiście było na chwałę Boga, żeby było miłe Bogu. Ja wiem, że pokora jest tutaj najważniejsza, bo Maryja jest najpokorniejsza. I też się na tym ciągle łapię, ale sobie myślę, że w tej pracy tu nie chodzi o to, żeby być niepokornym, żeby błyszczeć. Czasami jest to tak odbierane. W tej pracy chodzi o to, żeby być przebojowym, czy w tym spotkaniu, czy w tej misji, żeby zarazić innych, żeby im pokazać, żeby wypromować, bo może ktoś nie słyszał, żeby to rozgłaszać na dachach, że jest zbawienie w Chrystusie, że Maryja oręduje za nami i że Bóg zbawia we wspólnocie, wspólnocie Kościoła, a także w tych charyzmatycznych i innych wspólnotach, małych grupach, które w całości tworzą Kościół. No świetnie nam się rozmawia, chociaż przyznam szczerze, że przypieka nieźle słońce. Jak był deszcz, narzekaliśmy, <laughs> szemraliśmy jak Żydzi na pustyni, teraz będziemy szemrać, że świeci słońce. To wszystko jest od Boga. Bez deszczu nie byłoby, nic by nie urosło. Słońce też jest do wzrostu potrzebne. Tak samo w naszym życiu. Są potrzebne i łzy, cierpienia, przeciwności i są potrzebne też no właśnie momenty, takie duchowe ciastka, duchowe pocieszenia, jak to mówili mistrzowie duchowości. Ale tak się zastanawiam jeszcze, gdybyśmy chcieli przekonać mężczyzn, bo zabiegani, zapracowani, żeby może nie tyle od razu wejść do tego ruchu wojowników Maryi, chociaż czemu nie, tylko przekonać do tego, że facet, mężczyzna z krwi i kości, któremu nic nie brakuje, może mieć zdrową relację z Matką Najświętszą. Że to nie jest wcale zniewieściałe, że to nie jest jakieś tkliwe, że to nie jest tylko dla pań i to starszych, to, że odmawiają różaniec i to wszystko, co składa się na kult maryjny. Jak ich przekonać?
Ja myślę, najpiękniejszym tutaj wezwaniem to jest miłość.
Co im powiedzieć?
Jeżeli chłopak kocha dziewczynę, później się z nią żeni, ma rodzinę, to ta miłość jest taka dojrzała. I w tej miłości dojrzałej trzeba właśnie pokochać Matkę Bożą. Bo tutaj bez miłości nic nie możemy ani zdziałać, ani zrobić, dlatego że ta relacja w miłości to właśnie powinna wyjść od tego mężczyzny. Najpierw dziewczyna, żona, rodzina jako matka, jako żona i tutaj właśnie w tej rodzinie, gdzie już jest ta, bym powiedział, że to jest takie już dojrzałe, rozwinięte miłość, dojrzała, wtedy wejść właśnie w tą miłość i relację do Matki Bożej. Dlaczego? Dlatego, że już tutaj wszystko ten Z wiekiem przeżywa, doświadcza rodziny, doświadcza miłości i tą miłość teraz właśnie bogatą swoją, którą zdobył właśnie w rodzinie, doświadczenie życiowe pozwala, żeby właśnie zbliżyć się wtedy do Matki Bożej, bo tutaj potrzeba naprawdę miłości, dojrzałej miłości, oddania siebie, ten czas właśnie znaleźć dla Maryi, bo ona właśnie jest matką rodzin, ona błogosławi, ona pomaga, ona błogosławi i wtedy my jako mężczyźni powinniśmy się za jej wstawiennictwem, za jej sercem, za jej miłością oddać się dla niej i dać się poprowadzić, bo ona zawsze będzie prowadziła do Syna, do Pana Jezusa i pomoże rodzinie przetrwać, pomoże dla rodziny osiągnąć życie w relacji miłości, zrozumienia w małżeństwie. Innej drogi nie ma, bo wtedy, gdzie jest Maryja z miłością w rodzinie, tam i rodzina się utrzymuje, tam jest porządek, tam jest relacja do dzieci, do żony, do męża i tutaj jest harmonia tego życia. Gdzie nie ma miłości Matki Bożej w rodzinie, sytuacja jest bardzo trudna, wszyscy o tym wiedzą, ale gdzie Matka Boża jest, czy figurka Matki Bożej jest, czy różaniec jest na stole, czy w ręku mężczyzny, czy nawet w rękach małżonków, to jest dopiero miłość piękna i bogata, która właśnie prowadzi i daje nam takie życie, taką satysfakcję i nawet dla tego mężczyzny w rodzinie, że naprawdę jest kimś ważnym, bo kocha go Matka Boża, kocha właśnie tego mężczyznę, wtedy żona jest zadowolona i dzieci zadowolone i jest sytuacja w rodzinie piękna, kochana i dojrzała. I chwała Panu.
Chwała Panu i Maryi. A różaniec jak...
W ręku codziennie.
Tak, to karabin na złego. Chociaż Wojownicy Maryi, jak mówiliśmy wcześniej, podczas poprzednich wejść, nie ma nic wspólnego z militariami. Chodzi o duchową walkę, bo ona się toczy i tam, gdzie człowiek chce być bliżej Boga, to tam dopiero się zaczyna, bo ci obojętni, ci, którzy nie są w stanie łaski uświęcającej, to są po stronie już mocy ciemnych i po co o nich walczyć, jak są po tamtej stronie. A walka się zacznie wtedy, ale nie można się przerażać. Z Bogiem i z Maryją może to wszystko udać. Także ta droga, która pozwala odkryć to, jacy jesteśmy. Także idźmy z wiarą i męstwem do Maryi i z Maryją. Życzę wam sił, drodzy bracia, drodzy bracie Adamie i bracie Robercie. I niech Matka Najświętsza wyprasza wam przeobfite błogosławieństwo za to, co robicie i jak świadczycie także tutaj, będąc na pierwszej pielgrzymce podlaskiej na Jasną Górę. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Również
Wszystkiego dobrego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Wieki wieków. Amen.
Amen.